Cześć, witam na kanale Rytuały Wojownika. Dzisiejszy odcinek taki spokojny, świąteczny, podsumowanie tego roku, zapowiedź, co będzie w przyszłym roku, czyli taki luźny odcinek. Rzecz numer jeden, chciałbym Ci podziękować. Chciałbym Ci podziękować, drogi widzu, za to, że oglądasz ten kanał, za subskrypcję, za to, że piszecie komentarze, dostaję prywatne wiadomości, które są bardzo pocieszające, które mnie motywują i powodują, że po prostu chce mi się to robić, że jest warto to robić przede wszystkim. Jest ta grupa ludzi, która chce się zmienić, szuka zmiany i one mnie też właśnie motywują, więc dziękuję Ci bardzo za wiadomości, dziękuję bardzo za komentarze, za subskrypcje, za lajki, hype, za to wszystko, że ten kanał buduje się i powstaje dzięki Tobie. Także dziękuję bardzo. Kanał ruszył w marcu tego roku. Plan był dosyć taki skromny, bo celem było tysiąc subskrypcji do końca roku. To było moje takie marzenie małe, żeby osiągnąć ten pierwszy krok. To było tysiąc subskrypcji. Teraz mamy trzy tysiące sześćset, więc jest szybciej więcej aniżeli zakładałem, z czego bardzo się cieszę. To jest właśnie ta zewnętrzny sygnał i motywacja do dalszej pracy. Strategia kanału była dwa shorty, piątek short zapowiadający, niedziela pełny odcinek i rolka we wtorek, czyli tą strategię trzymam. Mniej więcej to właśnie jest, tak to ma iść, tak to idzie. Kolejne rzeczy będę chciał robić. Kierunek tego kanału na przyszły rok to jest właśnie dalsze te tematy rozwoju, wychodzenia z uzależnień i ten temat wolności, tej, tej dolnej części emocjonalnej, górnej części logicznej. Będę właśnie to robił więcej, tego będzie, to będzie ten kierunek cały czas pozostaje. Więcej sportu i przemiany. Więcej sportu, więcej przemiany, więcej takich praktycznych rzeczy chcę zrobić. Na pewno będę chciał dokładać więcej postów też. Są na YouTubie te community post. Będę chciał je do-, dawać, dokładać, pokazywać wam, co robię, w którym kierunku to idzie, żeby bardziej właśnie zbudować taką relację, poprawić, polepszyć, czyli pokazać wam, co robię, jak robię, nie tylko mówić, nie tylko nagrywać te wideo, ale też właśnie od tej strony takich tego zaplecza, tego wszystkiego, co się dzieje, jak się dzieje. Idzie to wszystko w fajnym kierunku. Aplikacja, aplikacja też jest fajnie zrobione, że, znaczy fajnie zrobione. Strona już jest zrobiona, gotowa, są zapisy, jest siedemdziesiąt pięć osób zapisanych, chętnych do testowania, co mnie bardzo cieszy.
Kolejną rzeczą jest też to, że te maile wysyłam, dużo dostaję właśnie odpowiedzi, jeśli chodzi o aplikację, to jest pozytywne. Ona ruszy w przyszłym roku, więc tak jak tak, wszystko idzie zgodnie z planem w sumie, bo do końca roku zbieram te zapisy i właśnie po nowym roku idę w kierunku tego, żeby ją wycenić i już zacząć kodować, budować i myślę, że około wiosny ona, ona powinna się pojawić do testów, także zapraszam do zapisów. I ten kierunek będzie właśnie, ja już tą aplikację używam. Robię te rytuały, robię te moje bitwy, robię różne te moje przemiany i wyzwania i będę dokumentował, dokumentuję, żeby pokazać wam potencjał tego, o co w tym chodzi, jak to działa. Też będę chciał zrobić kilka przykładów takich ustawienia, jak to działa, dlaczego warto o niej pomyśleć, dlaczego warto ją sprawdzić. Czyli te ustawienia, chodzi mi o rytuały, bitwy, rozbić tą wolność właśnie, żeby zdobyć. To jest bardzo powolny, długi pro, pro, proces. I tego się nie da zrobić z dnia na dzień. Tylko to są właśnie te powolne, powolne, małe kroczki. Dlatego ona, o, dlatego jest tak to skonstruowane, żeby małymi krokami robić wielkie zmiany. Czyli odwrócić to życie do góry nogami, zadbać o to, żeby z uzależnienia wyjść i być wolną osobą, żeby zarządzać stresem w dobry sposób, a nie w uzależniający sposób, bo życie jest stresujące, będzie stresujące i my tym stresem będziemy zarządzać. Nawet jeżeli nic nie zrobimy, tylko pójdziemy wkurzeni na piwo po pracy albo zrobimy burdę w domu, to jest to zarządzanie stresem. Dlatego właśnie to zarządzanie stresem będę mówił więcej w tym kierunku emocjonalnym. To jest właśnie to, co chcę robić. To jest właśnie to, co chcę wam po prostu, chcę ci podpowiedzieć, pokazać i to nie będzie tylko rób to, bo przeczytałem, że to fajnie działa. Nie, nie, nie. Ja to wszystko robię i przerabiam na bieżąco. Także to jest właśnie droga, którą, którą obrałem, ten cel i to jest też nie tylko mój wybór, ale właśnie z tych wiadomości, z komentarzy, to wszystko właśnie w tym kierunku idzie. Najlepszym odcinkiem jak do tej pory była ayahuasca. Ona poszła wiralowo, zrobiłem <laughs> całą serię, <laughs> poszła raczej słabo, aczkolwiek to wszystko jest, jest dodane, będziemy dalej szli. Po nowym roku szykuję takie wideo przemiany, Ja zawsze ćwiczyłem, znaczy zawsze, no kiedyś nie ćwiczyłem, ale już od długiego, długiego czasu ćwiczę i, i, i zawsze ćwiczę, ale, ale ćwiczyłem nieregularnie, jakieś takie różne były mieszane te treningi, były, nie były. Teraz wróciłem do regularności i do tej poprawy, także to, to wideo przemiany i pchnięcia do przodu, bo to jest bardzo ważne. Jeżeli się zaczniemy walczyć, zmieniać i rozwijać, to chcemy mieć dowody i chcemy widzieć zmianę. I ta zmiana fizyczna bardzo dobrze wpływa na naszą zmianę psychiczną. To, to jest połączone. Dlatego też i chcę być przykładem i chcę to robić, pokazać, <clears throat> że się da, że można i tak dalej. Także to będę robił. A więc to wszystko jest na dziś. Przede wszystkim chciałbym Wam życzyć zdrowych, wesołych świąt, ciszy i spokoju ducha, takiego wyciszenia w święta, absolutnie nie bycia w samotności, ale takiej retrospekcji spokojnej, takiego spokojnego czasu, retrospekcji, yy, zadania sobie kilku dobrych pytań, gdzie oddaję wolność, jak oddaję wolność, czy idę w dobrym kierunku. I życzę Wam, żebyśmy właśnie w tym nowym roku trafili w swoje marzenia, trafili w swoje drogi, cele, obrali tę walkę, podjęli tą walkę i ruszyli do przodu. Ruszyli konsekwentnie do przodu w nowym roku, po prostu z tymi małymi rytuałami codziennymi. Może to być medytacja, może sport, może spacer, ale właśnie żeby ruszyć do przodu i trzymać tą nową normę, która nas rozwija, która nas buduje, która nam daje wolność, a nie zabiera. Tego wszystkiego Wam życzę. Kolejny odcinek będzie za dwa tygodnie, za tydzień przerwa. A więc zapraszam do subskrypcji, do lajka i jeszcze raz wesołych świąt i do zobaczenia po nowym roku. Cześć!